Nazywam się Kamil Pietrzala i jak się zapewne domyślacie, jestem absolwentem Zespołu Szkół nr 2 w Łukowie. 15 lat temu zdecydowałem się na zupełnie nowy wtedy kierunek w tej szkole – hotelarstwo. Do dzisiaj wszyscy bardzo mile wspominamy ten czas, nauczycieli, kolegów. Szkoła organizowała nam bardzo fajne praktyki w Warszawie, m.in. w hotelu Marriott Intercontinental, ale część z nas mogła również wyjechać do Rimini we Włoszech czy Bułgarii. Nauka w potocznie zwanym wśród uczniów BEP-ie otworzyła nas na świat i ludzi. W tej szkole zaszczepiono we mnie taką miłość do języków obcych i wytrwałości obu stron, a przede wszystkim nauczycieli. Dostałem się na studia lingwistyczne w Lublinie, po których pracowałem kilka lat w polskich liniach lotniczych LOT jako steward na pokładzie samolotów. W tym momencie jestem członkiem zarządu jednej z firm w Warszawie. Nazywa się to Highmet Trading. Zajmujemy się eksportem metali. I chciałbym przedstawić część swojego zespołu. Nissan, chodź tutaj.
Cześć, cześć.
To jest prezes firmy.
Cześć.
<laughs> Bardzo miło nam się współpracuje. Ósmoklasisto, jeżeli poważnie myślisz o swojej przyszłości, to ta szkoła na pewno da Ci wszelkie narzędzia do rozwoju. Wszystko jest w Twoich rękach. To od Ciebie zależy, jak to wykorzystasz. Także powodzenia.